Szok! A I właśnie zastąpiło social media managerów i prawie nikt jeszcze o tym nie mówi. To nowe narzędzie loguje się na Twoje konta, scrolluje, lajkuje, komentuje i rozwija Twoje profile bez Twojego, bez Twojego normalnie udziału. To sztuczna inteligencja, która pisze własne komentarze, opisy, dopasowuje się do tematu, do tonu, do kontekstu danego posta. Potrafi no, prowadzić rozmowy i reagować po prostu naturalnie, a nawet działać w kilku, tak naprawdę na kilku kontach jednocześnie, bez ryzyka bana. A najlepsze, że to rozwiązanie jest w pełni darmowe i otwarte, czyli możesz je no, dowolnie zmieniać i dopasowywać tak naprawdę pod siebie. Pytanie tylko, czy to jest przyszłość marketingu, czy już tak naprawdę przesada, że A I po prostu ingeruje wszędzie. Daj znać w komentarzu, co tak naprawdę o tym myślisz, a jeżeli chcesz link do tego narzędzia, napisz w komentarzu SOCIAL BOT, a wyślę Ci go w wiadomości prywatnej. Tylko pamiętaj, że mogę pisać tylko do osób, które mnie obserwują.